Dzień dobry, przy mikrofonie Oliwia Ziemak. Zapraszam na drugi odcinek cyklu O tym się nie mówi. Moją bohaterką jest Julia Kobrzyńska, 23-letnia kobieta, która w swoim życiu przeszła sporo, ale mimo tego się nie poddała. W wieku 13 lat usłyszała diagnozę: wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Po drodze doszła do tego jeszcze endometrioza. Julia się nie poddała. Założyła na Instagramie profil o nazwie Bolączki, gdzie pokazuje, że z chorobami da się normalnie żyć. Zapraszam do oglądania. Julia, zaczniemy od początku. Jesteś absolwentką pierwszego LO. Już w wieku szkolnym chorowałaś, tak jak to powiedziałam wcześniej. Jak reagowali nauczyciele i twoi rówieśnicy ze szkoły? Zmagałaś się z jakimś innym postrzeganiem, traktowaniem ciebie?
Jeśli chodzi o liceum, wszystko było jak najbardziej w porządku. Wszyscy byli wyrozumiali, zarówno nauczyciele, jak i rówieśnicy. W gimnazjum był z tym większy problem. To wtedy tam się wszystko zaczęło. Moja droga z chorobą, właśnie ze wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego. Wtedy nauczyciele wyrozumiali jak najbardziej, natomiast rówieśnicy już nie. Były głosy, że nie można do mnie podchodzić, bo mogę zarażać. Były takie głosy, że udaję.
Gdy opowiadałaś o sobie przed tym naszym dzisiejszym spotkaniem, powiedziałaś taką rzecz, która zapadła mi w pamięci, że choroba taka fizyczna, z którą się zmagasz, dotyczy także psychiki. Powiedziałaś, że to jest choroba samotności. Jak jest teraz?
No teraz bardzo dużo się zmieniło. Już zaakceptowałam, że choruję. Jeśli chodzi o chorobę jelita, już dawno to zostało przeze mnie przyswojone. Endometrioza jeszcze tak bardzo nie. Na pewno jest lepiej niż te 2 lata temu przy diagnozie. No ale przez długi czas było tak, że czułam się osamotniona, czułam się dziwakiem, czułam się, no tak jak przy wrzodziejącym, no to w ogóle czułam się, nie wiem, czasami właśnie przez te teksty, tak, trochę jakby skażona. Miałam też sobie za złe, jak to wygląda, tak, że nie mogę normalnie chodzić do szkoły, że na przykład świąt nie mogę spędzić w domu, tylko leżę w szpitalu. Wtedy też akurat ze mną moja mama leżała, czy właśnie rodzice byli na zmianę, że moja siostra, która wtedy chodziła do przedszkola, była pod opieką dziadków, więc no, jeśli chodzi o takie rzeczy, no to tak, czułam jak najbardziej to osamotnienie, tym bardziej, że wtedy jeszcze o tym bardzo dużo się nie mówiło. Jeszcze wtedy na tamten rok tych diagnoz właśnie było mało, jeśli chodzi o tę chorobę jelita, więc no, dopiero też w szpitalu pierwszy raz usłyszałam w ogóle o takiej chorobie. Nigdy wcześniej w życiu o nim nie słyszałam.
No i zawsze jakoś tak z tyłu głowy się zastanawiałam, czy nie wiem, ktoś nie będzie na mnie zły, bo odwołałam spotkanie, bo jestem w toalecie. Czy nie wiem, czy w końcu nauczyciele, nie wiem, nie zaczną myśleć, że ja udaję, bo nie jestem któryś już dzień w szkole.
A słyszałaś takie głosy, że udajesz?
Tak, tak, właśnie często w gimnazjum mi się tak zdarzało, że no bez przesady, że każdy czasami jest częściej w toalecie, że każdego czasami bardziej boli brzuch. No, ale no nie każdy ma tak, że są te krwawienia z przewodu pokarmowego. Nie zawsze jest tak, że chodzi się do łazienki nawet, nie wiem, po 30 razy na dzień i upływa sama krew, także no to nie jest takie proste i to nie jest też takie, no wszystko też no łatwe, tak? To jak wtedy dla mnie to było też dziwne, miałam sobie za złe, że nie mogłam normalnie żyć, jak wtedy jeszcze dziecko tak naprawdę, wchodzące w ten okres lat nastoletnich, że no nie mogę, nie wiem, wyjść do kina, tak? Nie mogę imprezować, tak?
Imprezować.
No dla mnie wtedy ważniejsze były rzeczy typu, nie wiem, pamiętać, żeby wziąć leki, czy będę musiała mieć operację, jak długo jeszcze stan zapalny będzie się utrzymywał w organizmie. Takie rzeczy wtedy dla mnie się liczyły.
A pamiętasz najgorszy dzień w swoim życiu?
Tak, to było w październiku 2024, matko, w październiku 2014 roku, bodajże 23 października i wtedy już usłyszałam konkretną diagnozę, że to jest wrzodziejące zapalenie jelita grubego. To właśnie był.
I od tego momentu zmieniło się sporo, prawda?
Tak, no wtedy to po prostu cały świat mi się wtedy zawalił, tak? Wtedy już zdarzało się, że już nie chodziłam tak często do szkoły, właśnie przez te bóle brzucha. W pewnym momencie było, pewnego dnia to było tak, że widziałam wtedy po raz pierwszy krew, no ale sobie pomyślałam, nie wiem, a może już są te dni, jak to się <laughs> określa u nas u kobiet, tak? A może, nie wiem, i po prostu czasami się zdarza tak, że jakaś żyłka pęknie gdzieś i po prostu, albo nie wiem, zjadłam po prostu coś takiego w takim kolorze, tak, nie wiem, buraki czy coś.
Mhm.
No ale jak już zaczęłam i tak zaczęło być te bóle coraz większe, już miałam tak coraz mniej siły, tej krwi coraz więcej traciłam, no to powiedziałam to rodzicom. Najpierw też no, raczej byli zdziwieni, no bo nie słyszeliśmy, tak jak wcześniej mówiłam, o tej chorobie. Później jak już zobaczyli, jak to wygląda, no to byli w ogromnym szoku. Pojechaliśmy do szpitala w Ostrołęce, tutaj Nie było wiadome, tak lekarze nie wiedzieli tak o co chodzi, raczej, że to są bardziej takie przyziemne sprawy, że nie powinno nic być poważnego. Natomiast poszliśmy później do mojej lekarz rodzinnej, że po prostu no, co robić, tak, a może gdzieś indziej tej pomocy zacząć szukać. I wtedy pierwszy raz padły te słowa o tej chorobie, że to może być tak, że jeśli tutaj w Ostrołęce nie ma tego ratunku, to że od razu jechać albo do Białegostoku, albo do Warszawy, gdzie te szpitale no jednak są bardziej na takim zaawansowanym poziomie. I od razu jak już te skierowanie dostałam, pojechaliśmy do Białegostoku, do dziecięcego szpitala, no to tam już od razu po samych objawach tylko już wiedzieli, co to jest. Później były jeszcze badania, tak, była gastroskopia, była kolonoskopia, wszystko było w uśpieniu. No i potem już jak się wybudziłam, no to już mi powiedzieli, co to jest. Jak już byłam bardziej przytomna, także to jest wrzodziejące zapalenie jelita grubego, że to ze mną zostanie do końca życia. Nie ma na to leku, jest to nieuleczalne. Leki będę musiała brać do końca życia. Tak samo jeśli chodzi o dietę, zawsze będę musiała uważać na to, co jeść. Nie stresować się, chociaż dla mnie to jest absurdalne, no bo jak się nie stresować, zwłaszcza w takich czasach, jakich teraz my żyjemy.
I wysypiać.
I wysypiać się, o przede wszystkim właśnie wysypiać się tak, gdzie no jest ciężko, jak się też staje do łazienki, tak.
I studiuję.
Ja no teraz już też, jak się studiuję.
Jaki to jest ból?
Ciężko jest go opisać. To jest, gdzieś przeczytałam, że to jest druga najbardziej bolesna choroba, jaka się przytrafiła ludzkości. I nawet nie pamiętam dokładnie, jaki to był film, ale pamiętam, że próbowali ci reżyserowie tak jakoś pokazać, jak wygląda, jak można porównać do tego ten ból. No nie da się. To jest ból, który jest, to wiadomo, skupia się na brzuchu, bardziej tutaj w tych niższych partiach, bo to są jelita, no ale to też i jest przeszywający ten ból, na przykład na plecy, czasami nawet momentami na uda, bo po prostu to już się nie da, na przykład przy takich bólach już nie da się chodzić. Czasami po prostu to było jakby, nie wiem, jakby kwas, coś takiego, jakby rozpuszczanie tym kwasem, jak kiedyś tam czytałam, do czego można byłoby porównać ten ból, ewentualnie do rażenia prądem, coś takiego.
Niewyobrażalny ból.
Dokładnie.
Nie możesz czasem normalnie funkcjonować, wstać z łóżka.
Nie.
A ta choroba ma takie remisje? Jest dłuższy czas takiej swobody i takiej normalności?
No właśnie ta choroba się charakteryzuje tym, że są zaostrzenia, kiedy choroba wraca. Jest nawrót, gdzie to już no, choroba wraca, tak, ale no już, bo zaostrzenia są takie, że nie wiem, jednorazowo coś się stało, ten odczynniki tak, tego stanu zapalnego Trochę się może powiększyły, ale nie jest jeszcze tak źle. Nawrót to jest właśnie, że już choroba wraca, od nowa jest szpital, tak? Trzeba zobaczyć, jak bardzo na przykład jest jelito zajęte przez ten stan zapalny. No i są też remisje, gdzie tak naprawdę można się czuć, jakby tej choroby nie było. Można normalnie, nie wiem, uprawiać sporty, tak, no wiadomo, nie jakoś tam wysiłkowo, tak, człowiek się wysypia, nie wiem, no nie chodzi po 10 razy tak do łazienki, może jeść tak w miarę normalnie. No ale tutaj z kolei, jeśli chodzi o moją osobę, no to nawet jeśli ta remisja jest, no to nie jest to tak, że właśnie, że już tak się super świetnie czuję, tak? Prawie 10 lat brania leków przełożyło się też na swoje. Mój organizm jest bardzo też obciążony lekami. No, wysiłkowo też nie mogę jakichś czynności podejmować, tak szybciej się męczę, potrzebuję więcej czasu tak na zregenerowanie się niż osoba, której nie dolegają takie poważne rzeczy. Jeśli na przykład jest ta remisja, no to nie muszę brać aż tak bardzo silnych leków, które by mnie wprowadziły w remisję. Oczywiście leki biorę na co dzień, biorę leki przeciwzapalne, biorę leki immunosupresyjne. No, nie muszę brać jakichś, które nawet bierze się przy chemioterapii, bo takie też już brałam. No ale no to nie jest to co bycie w remisji, no nie jest równoznaczne z byciem zdrowym.
A jesteś w stanie policzyć, ile razy byłaś w szpitalu już?
Nie wiem, <laughs> nie, raczej nie, bo już po prostu tego było tyle razy.
To jest wpisane trochę w twoje takie rzeczywistość.
Tak, tak, no od 10 lat to po prostu, czy na ten dłuższy czas jestem najdłużej, to byłam prawie 3 miesiące w szpitalu. Najkrócej ostatnio, tego 28 czerwca, bo akurat wtedy miałam badania, bo wykryli guzek w żołądku, musieli też zobaczyć właśnie z tą moją całą historią wolę i zobaczyć, czy to nie jest coś poważnego. O, to wtedy byłam tak naprawdę kilka godzin. No to był naprawdę mój osobisty rekord i nawet nie wiedziałam, że tak można <laughs> normalnie.
Jakiś rekord.
Więc nie, ciężko byłoby mi zliczyć te wszystkie razy, tak, bo może nawet nie licząc pobytów, takich jakichś, nie wiem, nawet tych dwudniowych, no to zawsze to były jakieś, nie wiem, hospitalizacje jednodniowe, gdzie z jednego dnia czasami się robiło właśnie dwudniowe, albo no po kilka godzin się spędzało w tym szpitalu, jechaliśmy bladym świtem, tak, z rodzicami do szpitala, wracaliśmy późnym wieczorem.
Już wspomniałaś o tym właśnie rekordzie, napisałaś o tym też na Instagramie i teraz przejdziemy do tego Instagrama, czyli do rzeczy, która po prostu osobiście mnie zachwyca. Dziewczyna taka jak ty, młoda, która naprawdę w swoim życiu przeszła sporo, mogliśmy o tym już przed chwilą usłyszeć, założyła Instagrama. Tak sobie pomyślała, że nazwie go Bolączki.
I pisze tam o swojej chorobowej codzienności, rzeczywistości, wstawia zdjęcia ze szpitala, trochę pokazuje, że życie z chorobą, takie jakie jest, nie upiększa go, pokazuje i tak normalizuje tą chorobę. Bo mówisz też o tym często, że przecież tej choroby nie widać. Niepełnosprawność często kojarzy nam się z osobami poruszającymi się na wózku, czy jakichś kulach, albo z takimi, gdzie już od razu na twarzy mają wmalowany ból i jakieś takie zmiany. U ciebie tego nie widać. U takich osób, które chorują na tą chorobę, taką jak ty, tej choroby po prostu nie widać na twarzy. A ty pokazujesz, że mimo wszystko ta choroba jest, ona dotyczy każdej sfery naszego życia, od tej najbardziej prywatnej po tą służbową i studia i tak dalej. Jakim dostałaś odzew? Masz jakiś odzew właśnie dotyczący tego swojego profilu? Poznałaś może jakieś osoby, które tak samo jak ty zmagają się z tą chorobą?
Trochę osób poznałam, razem też i współdziałamy przy Fundacji Teraz Wy, tak jak na przykład na 19 maja nagraliśmy filmik tak o szerzeniu świadomości, czym jest wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Trochę osób poznałam, więcej osób logiczne poznałam podczas pobytu w szpitalach. Bardzo dużo osób zaczęło się do mnie odzywać, na przykład zapytać, a czy to i to to są objawem już tej choroby. Ja mówię, nie jestem lekarzem, trzeba się do lekarza udać, tak, ale może tak być, no przede wszystkim trzeba się przebadać. Albo były odzewy, że to jest super, co robię. I to też zawsze jakoś mnie podnosi na duchu, bo moim celem było, jak zaczęłam zauważać właśnie te niektóre profile, czy to ogólnie o nieswoistych zapaleniach jelit, czy to właśnie, nie wiem, o endometriozie, czy jakiś tam nawet, nie wiem, o zespole Downa, czy, nie wiem, o autyzmie. Pomyślałam sobie, kurczę, ja te prawie 10 lat temu nie miałam takiej możliwości, żeby właśnie kogoś poznać oprócz szpitalu, kto był chorobą. Nie miałam tak naprawdę do kogo się zwrócić i szukać jakichś takich, nie wiem, pozytywów, wspólnych tematów, tak, ale właśnie, nie wiem, jakiegoś takiego też pocieszenia, że da się z tą chorobą żyć, bo zawsze to było jak takie skazanie, że no to teraz to już koniec jest twojego życia.
Wspólnych tematów nawet.
Z takimi raczej się spotykałam wypowiedziami, więc jeśli komuś mogę jakkolwiek właśnie pomóc, jakkolwiek mogę taką osobę wesprzeć, jakkolwiek mogę coś doradzić, no to robię, bo ja kiedyś tego nie miałam i taki właśnie był tego cel. No ale też były i negatywne odzewy. Były na przykład, że chwalę się chorobą, były, że chcę zwrócić na siebie uwagę, tylko szkoda, że w taki sposób, jakbym nie mogła czegoś, nie wiem, innego robić, tak?
Albo nawet były teksty, że no to jest właśnie głupota.
Moja choroba jest większa niż twoja.
O właśnie, że ty nie masz tak źle, inni mają gorzej. Te klasyczny tekst go wręcz nienawidzę. To ja nie próbuję umniejszyć komuś, że moja choroba jest najważniejsza, że to jest najgorsze, ale też nie chcę, żeby ktoś mi umniejszał, tak? Wiem, że są różne tragedie w życiu człowieka, są też i cięższe jeszcze choroby, no ale u mnie to też nie jest przeziębienie, tak?
No i ta choroba zostanie z tobą do końca życia.
Tak.
Fajne jest to budowanie świadomości. To, że inne osoby mogą się dowiedzieć o tej chorobie, bo ja sama niewiele o niej wiedziałam, dopóki nie zaczęłam obserwować swojego profilu. A skąd pomysł na nazwę bolączki?
No, <laughs> uznałam, że miałam w życiu tyle bólu różnie związanego. No i nie wiem, tak właśnie wpadłam na taki pomysł, że bolączki. Bo bolączki to nie tylko właśnie ból związany z chorobą jedną, czy też drugą. To nie tylko właśnie te fizyczne aspekty, no ale to też na przykład uczucie od takiego odosobnienia, uczucie, gdzie wchodzę tak do szpitala, do poradni, czekam na wizytę u gastroenterologa bądź u ginekologa i na przykład są teksty od starszych osób, a ty przyszłaś z dziadkami? Ja mówię, że nie. A no to dlaczego taka młoda osoba, zdrowa, tutaj jest? No wtedy jak powiem, że jestem też chora, no to jest wielkie zdziwienie. Takie właśnie umniejszanie, teksty typu nikt z tobą nie będzie się chciał kolegować, czy nawet to, co było w gimnazjum, że kogoś mogę zarazić tym, no to też na pewno w pewien sposób dotknęły mnie, dotknęły sposobu mojego myślenia wtedy. I to też no, jednak sprawiało ból, tak? Czasami słowa ranią bardziej niż właśnie takie fizyczne rzeczy.
To zapytam Cię jeszcze o endometriozę. Długo czekałaś na diagnozę?
Właśnie na szczęście nie, bo jak dowiaduję się, że kobiety tak po 10 lat nie mogą zostać zdiagnozowane albo im się wypiera tę chorobę, wmawia się na przykład hipochondrię, no to dla mnie to jest po prostu tak ogromne nieporozumienie, to jest tak ogromny cios. U mnie to było bardzo krótkie dosyć, bo to jednak było tak naprawdę parę miesięcy. Te objawy zaczęły się już z pójściem na studia. To było 2 lata temu. No i właśnie zaczął mnie znowu ten brzuch pobolewać. Już nie tylko podczas właśnie tych miesiączek, tak? Tylko tak, kiedy tego okresu nie było.
No i wtedy zaczęłam się bać, że mam po prostu nawrót wrzodziejącego zapalenia jelita grubego. No ale coś mi się nie zgadzało, bo to po prostu był inny ból. Już na tamten moment 8 lat chorowania ja umiałam odróżnić ból brzucha od bólu brzucha, ale nie dotyczący jelit. No ale wszyscy mi wmawiali, że to jest zaostrzenie, tak, tej choroby jelit. Wtedy też już, nie wiem, jakoś to tak, nie wiem, może to po prostu już stresowe myślałam, no ale jak się obudziłam pewnej nocy z takim bólem, że po prostu krzyczałam i pomagała wtedy moja przyjaciółka, która ze mną mieszkała, żeby nawet, nie wiem, pójść do łazienki, tak, czy nie wiem, jak, nawet ze mną już spała później, w razie czego. I za dwa dni później już wezwałam karetkę, no to dla mnie to nie było już normalne. Pierwsze słowa padły w ogóle o endometriozie tutaj w Ostrołęce, ale jeszcze później trafiłam do szpitala w Warszawie, w którym się obecnie leczę na te wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Też właśnie wydawało im się, że to jest zaostrzenie. Ja mówiłam, że nie, że to jest inny ból. Zrobiono mi wszystkie badania, kolonoskopię, tak, czy tam gastroskopię. No i rzeczywiście jelito było na tamten moment w takim w miarę dobrym stanie. Nie wskazywało nic na to, że będzie, nie wiem, będę krwawienie i tak dalej. No i skierowano właśnie mnie do ginekologa i mimo że już wcześniej jakoś tam podejrzewałam to, poszłam do innego po prostu lekarza. No i już wtedy było, już też diagnoza była postawiona, tak? Ma pani endometriozę. To jest jeszcze nie aż tak bardzo poważne stadium tej choroby. To endometrium nie jest w innych miejscach, tak w częściach ciała, tak wewnętrznie. Jest to na razie przy macicy, no ale to już trzeba i tak podjąć leczenie, żeby to się bardziej nie rozwinęło.
A czego nauczyła Cię ta choroba?
No przede wszystkim poprawnego systemu wartości. To też już niejednokrotnie podkreślałam na moim profilu, ale no jednak choroba, pomimo tego wszystkiego, tych złych rzeczy negatywnych, no nauczyła mnie, że właśnie zdrowie jest najważniejsze. Mimo że często jeszcze mi to nie wychodzi, ale żeby nie przejmować się małostkami, małostkowymi rzeczami, że właśnie jeśli ktoś chce z tobą być, tak, chce w twoim życiu towarzyszyć, to będzie bez względu na to, czy jesteś chory, czy nie jesteś chory.
Pokazała mi właśnie też, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, bo przy diagnozie właśnie wrzodziejącego bardzo dużo, ja wtedy wiem, teraz mam taką świadomość, tak, że byliśmy dziećmi, no ale jednak też dla trzynastolatki to było no jednak przykre, że ta osoba się przestaje do mnie odzywać, ta osoba się przestaje do mnie odzywać. No jak mam ten, nie mogę się z tobą spotkać, bo znowu jesteś w szpitalu, więc takie rzeczy.
Osłabia kontakty też takie międzyludzkie pewne.
Tak, tak, zdecydowanie. Właśnie takiego poprawnego systemu wartości to na pewno mnie to nauczyło. Na pewno w pewnym stopniu też jakiejś pokory. No i to, co też i mój dziadek mi zawsze powtarzał. No nie tylko tak, dziadek, rodzice, tak i przyjaciele i dziadkowie, tak, no osoby mi bliskie, ale tak szczególnie dziadek, on był zawsze takim dla mnie wzorem, jeśli chodzi o walkę z chorobami, to żebym się nie poddawała. Zawsze jest jakieś wyjście, mimo nawet z największego po prostu dołu, zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie.
Jakie objawy ma ta choroba?
No jeśli chodzi o wrzodziejące zapalenie jelita grubego, no to u mnie przede wszystkim to objawiało się tymi potwornymi bólami brzucha, krwawieniem z przewodu pokarmowego, czyli no niestety, no ale krwistymi biegunkami. Nawet u mnie to się objawia bólami w kolanach, przy stawach. Wiadomo, słaba morfologia, takie rzeczy, no ale u mnie to jest przede wszystkim zawsze, jak się pojawia krew, to ja już wiem, że muszę szybko jechać do szpitala. To to. Jeśli chodzi natomiast o endometriozę, no to niesamowity ból przy tak menstruacji. Niesamowita obfitość tego. To są takie główne rzeczy, po których ja u siebie tak zauważyłam.
Wspominałaś już o tym, że ta choroba dotyczy praktycznie każdej sfery życia.
Mhm.
Czy jak umawiasz się gdzieś ze znajomymi na jakieś tam wyjście, to musisz zwracać uwagę na jakieś takie aspekty, które dla osoby niechorującej tak naprawdę nie mają znaczenia?
No, oczywiście, tak. Nawet na uczelni moje pierwsze dni to były takie, gdzie jest łazienka najbliższa w razie czego. Więc zawsze też jak gdzieś jestem ze znajomymi, tak, wychodzimy na miasto, czy nie wiem, no nawet no teraz jest ciepło, tak, nawet jak jest lato, to patrzę, gdzie jest w razie czego, gdzie jest najbliższa łazienka i sobie już mam myśli, o pójdę tędy, tam będzie ta najszybsza droga w razie czego do tej łazienki. Zawsze jednak już po tylu latach mam z tyłu głowy, że w razie czego może mnie złapać, no po prostu ta potrzeba tak pilnego skorzystania z toalety i ja już sobie wolę to zaplanować, tak?
No wiadomo, że nie wiem, uważać tak z jedzeniem, że tego nie mogę, tak. Też się śmiejemy ze znajomymi, że jak nawet jest, nie wiem, przychodzę do kogoś, jest sok grejpfrutowy, nie mogę jeść grejpfruta ze względu na leki, które biorę, później no, przechodziłoby w niekorzystne dla mnie tak reakcje chemiczne. No to mówię, o no to już lepiej to odstaw z boku ten sok, tak? Więc na pewno takie rzeczy. Na pewno też jakiś, nie wiem, czy gdzieś wyjeżdżam, tak, no to na pewno nie jakiś, żebym nie podejmowała się bardzo takich wysiłkowych czynności, żeby właśnie też tego organizmu nie przemęczać. To są głównie takie rzeczy.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, że przyszłaś tu do naszej redakcji. Życzę Ci dużo zdrowia i żeby spełniły się Twoje wszystkie marzenia, żebyś zawsze miała przy sobie wsparcie najbliższych i żebyś tego Instagrama dalej prowadziła, bo to jest cudowne to, co robisz. Te pokazywanie prawdziwego życia i z chorobami, i bez. Rób to dalej. Dla nas wszystkich, dla naszych czytelników, dla Ostrołęczan, dla wszystkich.
Bardzo dziękuję i zapraszam też do obserwowania bolączek na Instagramie.
Dziękuję.
No i na pewno też to moi bliscy będą oglądać, tak więc dziękuję mojej rodzinie, moim cudownym przyjaciółkom i moim bliskim za te 10 lat po prostu wspierania mnie w tych różnych moich zdrowotnych przygodach. Bardzo dziękuję.